Utarg w dniu 61. 60, no 22 tysiące. Zaczynamy klepać. Płacimy, znaczy zarabiamy więcej niż wydajemy, nie? A trzeba pamiętać, że jednak bardzo dużo chłopaków tam pracuje w loży goblinów na dole. No i oni tutaj, zobaczcie, tu, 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 praca, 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 zapierdzielać, zapierdzielać. Już mamy 62 tysiące, ale to nadal nie jest to, co mnie zadowala, bo jeszcze nie doszliśmy do najważniejszych rzeczy. Zrobiliśmy tomahawki. Zobaczmy, czy jest jakaś fajna oferta dzisiaj. To jest fajne, bo na miedzi daje, ale srebro mam na miedź przerobić. Czy ja wytwarzam coś z miedzi dzisiaj? Nic nie wytwarzam z miedzi. No, mógłbym porobić te kielichy. Robimy tak, że tutaj to wyrzucimy. Też 32 tysiące dostanę, trochę mniej rekompensaty, ale dostaniemy miedź, więc chciałbym, żeby te srebro też klepali. I przy okazji, żeby robili coś, no właśnie, z drewna. Słuchajcie, może zanim wybiorę nową ofertę, ktoś tu jeszcze awansował. Górnik, który tam taki cwany? Ten nowy dziad. Idziesz do najmocniejszej umiejętności. Pyk. Niech pracują. Coś musimy odblokowywać. Robimy sobie tak. Albo zaawansowana obróbka, albo tutaj. Górnicy przynoszą dwie rudy. Przetapianie dużych sztabek mogę przetapiać. Chyba wejdę w tą zaawansowaną obróbkę. I co mi tu daje? Koło do ostrzenia. Wytwarzać ostrą broń i miecze. No i jeszcze to zrobimy. Trzy rzeczy. <clears throat> To jest dużo. Mamy teraz co robić. Więc zejdźmy najpierw do loży goblinów. I tutaj odblokuj koło do ostrzenia. Jest osiągnięcie. Teraz tak, tutaj damy wam tą tablicę. Czy jesteś duża tablica? W miarę duża, ale znajdziemy miejsce na tą tablicę, jak poprzestawiamy rzeczy. Czyli tak, tu damy im to. Potrzebujecie się uczyć, to proszę się tutaj uczyć. Tu im damy tak. Drugą tablicę też damy. O. I to im tutaj wpierdzielę. Proszę pracować ciężej. Moi drodzy naukowcy, samo się nie zrobi. Samo się nie zrobi. Macie tu pracować najciężej jak się da. O, tutaj sobie rysuję jakieś schematy. E równa się mc kwadrat. To klasyka. Klasyka gatunku. <clears throat> Nowy podnosi normę pracy. No na pewno, no to tak to powinno wyglądać. Słuchaj, ktoś tu jeszcze awansował. Który kowal taki cwany? Genevieve. Pyk i od najmocniejszej. Staram się iść jednak w kowalstwo, bo tych z drewna rzeczy to wcale tak dużo nie mam.
Więc klepią. O, 167 idzie tutaj punktów. No nie potrzebuję aż tyle. No 2,5 tysiąca dziennie dostaję. Jest i tak z nadwyżką. Czy doszedł jakiś nowy schemat? Zobaczcie, doszło nam dużo nowych schematów. No i teraz tak naprawdę będzie spory rozwój tego, co my tu będziemy klepali. No właśnie, tego się możemy pozbyć. Jakaś ofertka fajna? Nie ma fajnych ofertek. Idziemy na razie do góry. Czemu półki sklepowe nie są najpełniejsze? Bo transport jest za słaby? No kowalstwo idzie nie tak, jakbym chciał. Za wolno pracują moi kowale. Za wolno. Nie podoba mi się to. Dobrze, co nam tu doszło? Stół warsztatowy służy do łączenia przedmiotów, elementy gotowe. I koło do ostrzenia. Ostrzy rzeczy. Piec do wypału, twardza ceramikę. No to już chyba będzie na wyższym piętrze. Tu jeszcze schody będę musiał dać, więc potem to poprzestawiam. No i biżuteria. No nic, potrzebuję po prostu więcej kowali. Więcej kowali będę potrzebował, więc znowu robimy ścieżkę rozpusty z tej strony. Trzeba ten biznes rozwinąć tak, żeby mi się to opłacało, żeby więcej ofert klepać. Potrzebuję kowadeł. Dużo tych kowadeł, po 4 i kadzielnia. Masówka idzie. No i teraz za sprawą tego oni myślę, że będą tutaj mi bardzo dobrze, ambitnie pracowali. Pytanie, czy zmieszczę tutaj tyle pracowników. A zresztą, czym ja się przejmuję? Mają klepać. Dobra, stanowisko robocze jest. Poprzerzucałbym tutaj te towary w taki sposób, żeby mieć wszystko po dwa. Tak, tak. Mnie nie chcę na razie biegają, może na razie damy jedno składowisko. Jedno składowisko gdzieś tu na środku. Będą mieli troszkę biegania, ale już mówi się trudno. Bo tych takich bardziej zaawansowanych rzeczy to zobaczcie, za dużo to ja nie mam. Pytanie, czy jeszcze jakieś składowisko mogę tu dorzucić. No nie, tylko sztabka srebra najwyższej próby, ale to już widzę, że mam, więc mogę przechować co najwyżej ten towar.
Ok, dajmy jeszcze te stoły warsztatowe. Koła do ostrzenia, nie wiem gdzie im to dać. Może tutaj przy obróbce. Nie sporo tego będzie, więc zrobiłbym im taką... O, żeby jeździli. Oj, nie mieści mi się. Może te wytwarzanie damy im z tej strony. Będzie montażownia. Nie wiem, jak dużo tego będę potrzebował, jak długo będą nad tym pracowali, ale mam dość dużo kowali i myślę, że jak tak obrobię, to oni tu śmiało skupią się na pracy tak jak powinni. Wygląda to nieźle. O, przychód tylko 3000. No niedobrze. Bardzo niedobrze. Nie cieszy mnie to. Niech tutaj dokończą swoje rzeczy. A, jeszcze nie przyniosłem im skrzynek. A ten co tak długo klepie? No ten się chyba zaciął coś. Nie, skończył, tylko bardzo długo klepał, zobaczcie. Ło, to jest wolny jak cholera. Dobrze, no to mają tutaj ten swój kołchoz mały. Zaczniemy następny dzień. No i będę potrzebował nowe receptury. Tu, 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 a się wysypali. Wszyscy biegną do swoich stanowisk pracy. Pięknie, za mało kowali. Za mało kowali, słuchajcie. Tylko zanim bym szedł do kowalstwa, to chciałbym już mieć elitarnych pracowników, żeby to była super elitarna grupa kowalska. I najlepiej, żebym jeszcze to odblokowywał. Ja myślę, że oni to szybko wyklepią, więc teraz tylko kwestia zebrania im troszkę ofert. Ze sztabek nic mi tu nie robią. Na czym się chłopaki skupiają? Na robieniu ze srebra. Widzę, że srebro bardzo długo się klepie. Może coś z miedzi? O, nowe rzeczy dochodzą. Miecz z brązu. No właśnie, zobaczmy, co tu jest najdroższego. Jakie mamy najdroższe oferty, które muszą się pojawić u nas? Srebrna buława za 999. Bierzemy to. Miecz z brązu, miecz rycerski. Zrobimy miecze z brązu.
No topór jest spoko. I tutaj jakieś sierpy nam doszły, motykę. Ale to jest bieda, nie? Te najbardziej dochodowe rzeczy chcę, żeby one pojawiały się w sklepach. No i zobaczcie, i tu już się pojawia problem, bo nie mam już schematów. No i tu mam tylko 80 tysięcy. Zaczniemy od tej srebrnej buławy. I myk, 80 tysięcy poszło. A reszta to jest bida. Możemy tutaj to awansowywać troszkę. <clears throat> Ale no musimy poczekać do następnego dnia, żeby to upgrade'ować. Mam za mało sztabek, topory mogę robić. Więc teraz tak, zejdziemy sobie do sklepu i te statywy na broń, bo oni tutaj mają te buławy, ale nie chcę tych buław tutaj. Srebrna buława. Najlepiej, żeby były dwie srebrne buławy, bo to jest drogie. Miecz, topór, więcej stanowisk sklepowych. Okrągły stojak, plus 3. Służy do prezentacji broni, którą klienci mogliby kupić. O, to jest spoko. To mało miejsca zabiera. Miecz rycerski, miecz z brązu. To ten miecz stąd wywalę i damy sobie tutaj więcej toporu. I widły jeszcze, też nigdzie nie ma wideł. Tak, wszystkie są? Na półkach są. Więc na razie upgrade'ujemy do zwykłych. A i nagle się okazuje, że brakuje mi rzeczy. Jak tak człowiek wskoczy w to, tak żeby na skalę masową produkować i robić jakieś dobre oferty, no to już tak nie fajnie się tutaj wygląda, nie? Robimy upgrade kolejnego miecza. Tutaj będzie spory dochód ze sprzedaży, więc zależy mi na tym, żeby oni tutaj wrzucali. No nie widły, tylko super, super topory tu powinny się znajdować. Albo srebrne buławy. No pytanie, czy jest sens, żeby tu były dwie buławy. Fajnie by było, no ale właśnie potrzebuję więcej kowali, którzy będą te przedmioty na sprzedaż robili. Więc zatrudnimy sobie kowala, tylko że 440, no jeszcze mi brakuje, 800 jest potrzebne, nie, to jeszcze potrzebuję. 800 i to, a to jest, zatrudnia pracowników, jest tańsze o 1000 monet, tam kij z kasą. Ale muszę to zrobić, żeby zrobić to. No dobra. Chyba że pójdziemy... Nie, no potrzebuję więcej pracowników, bo mój kołchos nie będzie działał. Ja potrzebuję elitarnych pracowników, żeby oni tutaj wszyscy się wzajemnie wspierali. Żaden pracownik nie wytwarza w piecu hutniczym. Żaden? Żaden. To muszę zrobić piec hutniczy. Mały piec hutniczy. Ty będziesz tutaj. Muszę zrobić paletę.
Na to służysz do wytwarzania, to będziesz jako źródło. Ok, no jest potrzebny oczywiście pomocnik. Zatrudnij pomocnika. Możesz być ty. Cibert. Wytwarzasz mi sztabki tej. Ok, następny dzień. Niech tam chłopaki klepią. Ja już tu patrzę, kto tu... O, górnik jak awansuje, to jest zawsze spoko. No i teraz mogę go zmienić od najmocniejszej umiejętności. Sprzedawca, co tobie mogę dać? Więcej klientów dziennie? Tak, dawaj od najmocniejszej umiejętności. Coś tu wykonaliśmy. Oferty ze srebrnymi kielichami. No i wskakują mi teraz te topory na przykład, nie? I one dużo więcej zarabiają niż tamte i pozostałe rzeczy. Tylko będą się długo klepać. Ale wszedłbym też w takie oferty, bo to jest bieda oferta, tylko że my szybko naklepiemy, bo te przedmioty się będą długo robiły. Ale też nie potrzebuję tak dużo ich robić. Zauważcie, schematy są mi potrzebne. Słuchajcie, robimy to i robimy to. Bo potrzebuję mieć schematów dużo. Wytop pierwszą sztabkę srebra najwyższej próby. Kolejne osiągnięcie. Jeszcze sobie odświeżę. O, tutaj mamy. Też na miecze. To jest spoko. To weźmiemy sobie mieczyki. Niech robią, coś ukończyliście, tak? Toporki ukończyliście. Bardzo ładnie. Cieszę się. No to może jeszcze jakaś oferta na schemat? Nie ma. Bida z nędzą. Tylko że to jest, że brakuje sztabek stali. Proszę mi tu szybciej pracować. No te piece powinny być bardziej wydajne. Generalnie zobaczcie, jak to średnio idzie. Ja mam możliwość zrobienia lepszych pieców hutniczych. Tutaj mam średni piec hutniczy, dwie sztabki równocześnie. To by było też dobre. No bo tu jedna kobieta pracuje, no to jak ona ma to wytworzyć? Tego będę potrzebował dużo, no to zatrudnimy jeszcze jedną kobietę przy takim piecu. Gdzie by ten piec dać? Tutaj może damy ten piec. Zatrudnimy jeszcze jednego pomocnika. Jesteś spoko, podobasz mi się. Wytwarzaj sztabki stali. Tu widzę też pomocnicy awansowali. Wszystko równocześnie niech robi.
Pyk, pyk, ty, Gidon. Musisz szybciej biegać, więc wszystko równomiernie. Aldo. Wszystko równomiernie. Któryś tam kowal awansował. Od najmocniejszej umiejętności. Muszą się wymaksować, kurde, w tym klepaniu, bo za długo klepią moi kowale. Tu już schodzimy w epickie, nie? Legendarne 30 tysięcy kosztuje. 207 tysięcy, no chyba nie tracę pieniędzy, jakby tak spojrzeć. No zobaczcie, 50 tysięcy zarobiłem. Więc źle nie jest. Następny dzień, to że ktoś tam nie pokończył, to już tam ciul. Bo to wtedy mi szybciej zasoby przybywają. No, tu wygląda ok, to sobie zagospodaruję jeszcze później. Nie wiem tylko jak z transportem tych wszystkich przedmiotów, bo oni tak widzę słabo klepią. Mam duże dochody, myślę, że powinienem zatrudnić tak z dobrych z 10 kowali, więc dokupimy sobie ilość pracowników na maksa. Słuchajcie, tutaj nie potrzebują. Jedna lampka im wystarczy do posiedzenia. Jest strefa pracownicza. Cyk, cyk, cyk. Oj, źle mi się to poustawiało. Dobra, i tu jest przejście do drzwi, tu i tu. Z tych pracowników mogę trochę podotrudniać. Ja już nie mam kogo nazywać tak naprawdę w tych odcinkach, więc zatrudnijmy sobie więcej kowali do wytwarzania na sprzedaż, bo chcę, żeby sprzedaż ruszyła. Kowal, ty jesteś spoko. Tak, ty jesteś spoko, ty jesteś spoko. Ty jesteś spoko, tak faktem do drewna był spoko. Ściągasz mniej klientów. Aj, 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 do drewna. Aż mi kasy nie braknie na kowali. Obróbka drewnem szybciej, może być. Cały hajs wydam na kowali.
A to bieda takie bieganie. O, nie mam pieniędzy. No i teraz słuchajcie, zobaczcie, ile mam teraz tych kowali. Ja tutaj dam ich parę sztuk. Też nie za dużo, bo wolałbym mieć więcej kowali do wytwarzania z przedmiotów. Tutaj możemy awansować sobie to. Zobaczmy teraz, jak oni tutaj pracują. Nam ciężko. Gdzie są wszyscy moi kowale? Ja chcę zobaczyć, że skrzynki się uzupełniają. A, ponadto, bo oni tu skrzynek nie mają, to muszę im tu dać więcej tych skrzynek. Na przykład tu i tu. By też tak daleko nie biegali. No i gdzie są ci moi kowale nowi? Już ukończyliście to, zajebiście. Aha, bo oni nie pracują, bo zobaczcie, tutaj nie ma jakichś tych ofert. To potrzebowałbym zwykłe oferty. Miedziany kielich. O, na topór. Na miecz z brązu, ale tu jest znowu obróbka tego dziadostwa. A niech naklepią mi toporów. Zobaczymy, jak szybko idą topory. Wow! Wszyscy ruszyli w bój. Tak to powinno wyglądać. Kurde, klepanie na skalę masową. A nie tam jakieś pitu-pitu. Masowa produkcja ruszyła. Drewna im tu pouzupełniam też troszkę. Dobra, zacznij następny dzień. A nie, nie, niech oni to wykończą. Bo zobaczcie, oni tutaj też wykonują jakąś obróbkę, nie? Dobra, następny dzień. Nie pokończyli, to jazda z tematem. Oni mi szybko wyklepią to, co mają wyklepać. Właśnie tych ofert by się przydało też więcej. Bo to idzie jak złoto, nie? Pracownicy też transportowi, widzę, dają radę.
Tylko z tymi przetopami idzie kiepsko. Oj, bardzo kiepsko. Sztabek srebra mam. Tylko nie mamy tam na dole tych sztabek. Więc pytanie, jak tu idzie z tym przetopem? No słabo. No ale co zrobić, jak ja nie mam rudy? Czemu tylko po jednej przynoszą? Co to za pomocnicy słabi? Co to za pomocnik słaby? Który to taki gamoń? A Boże, ty sieroto, ty tylko jedno przenosisz. Się nie dziwię, że to nie idzie. Michael, ja cię muszę zwolnić. Będziesz od rudy srebra. Nie, nie ma opcji. Pomocnik. O. Już Francesca. Ty teraz będziesz dobrze tutaj pracowała, a nie tam jakiś Michael. Zwolnienia był, gamoń. Jedną rudę przynosił. Tak to ludzie nie będą pracowali. Ona od razu po 4. Nawet nie wiem, czy te przynoszenie rud to tutaj nie poprzerzucać kogoś, kto jest zarąbisty. On musi nosić sztabki. Sztabki nosisz, tak? Ty nosisz rudy czego? Rudy żelaza. Dobra, brać się do roboty. Brać się do roboty, nie pierdzielić. Ty masz awans, sprzedawca awansował. Więcej klientów. Najmocniejsze umiejętności niech rozwija. Też najmocniejsze umiejętności. No, teraz mi się rudy zaczęły pojawiać. Jest co wytapiać. A czemu on aż tam łazi, gamoń? Zamiast mi tu łazić i wytapiać. Tu byś wytapiał, ty. Jakiś sierota z niego. Na odwrót.
Okay, dobra, coś możemy odblokować. O, właśnie to. Przetapianie na dwójkę i teraz mogę tu zupgrade'ować te piece. Za 5 koła. No, trochę to kosztuje, ale trzeba. Dwie sztabki będą szły. Dobra, następny dzień. Dzisiaj deszczowy dzień, ale fajnie praca w re. Kończymy, mamy nowy schemacik. Duża łyżka. Możemy srebrne kielichy w sumie narobić. Bo teraz tak jak pójdę w górę, to oni nie są wszyscy zajęci, siedzą, bo nie ma towarów. Więc muszę im dać coś, co łatwo i szybko będą robili. Nie z tych zaawansowanych rzeczy. Na przykład buławy. Jasne, zróbcie buławy. Od razu się wszyscy rzucą. Zróbcie też srebrne kielichy. I wszyscy poszli. Bo tamte oferty są zbyt skomplikowane dla nich. Oni nie chcą ich wyrobić. To jest ponad ich normę tak naprawdę. No ale pięknie to wygląda. Dobra, oni tu klepią. Z takich innych rzeczy, co mogę tutaj jeszcze odblokować? No nowy schemat mogę. Mogę zrobić tarczę. Drewniane młoty. No ale to te oferty mi nie przechodzą. Odblokuję sobie tarczę, odblokujemy sobie to. Bojową buławę. A, nie mam więcej schematów. Lipa. Skoczymy tutaj na wyższy poziom. Tarcza wykorzystuje drewno, więc możemy to śmiało zrobić. I na tarczę nie mamy żadnego miejsca. Więc pytanie, gdzie się tarczę umiejscawia? Musimy zobaczyć, czy na regale? Nie. Tutaj na tym statywie? Nie. To chyba jakiś nowy przedmiot doszedł do sklepu. To jaki na tarczę doszły? To 650. U. Mamy tylko jeden regał na tarczę. Szafki puste. Cholera, nie sprawdzają się ci kowale. Ile was tu jest tych kowali do robienia? Wytwarzania na sprzedaż 15 i 27. Zwiększmy tutaj ich do Yuki Shozo. Potrzebuję zwiększyć sprzedaż. Więc zrobimy 18 was.
Na sprzedaż ma być wszystko klepane. Regały mają być pełne, a nie taka fuszera odwalana. Kielichy buławy się klepią. No i jest. Dobrze, fajnie, <laughs> dajcie mi znać, co sądzicie o tej loże goblinów i o tym całym kołchozie. Wytwórz pierwszą tarczę. O, mamy pierwszą tarczę. Ura, ktoś zrobił. Wow. Ale ładna. Jest pierwszy rycerz, który chce tą tarczę. Bier pan. No, nawet wyposażył. Zapłacił mi kupę pieniędzy za tą tarczę. Już mamy 110 tysięcy, więc income jest niezły. Nieźle zarabiamy. Coś jeszcze tu w sklepie się pojawiło. Małe stojaki na tarczy. Nie, ja kupuję te najdroższe. Ma być dużo tarcz. Pytanie, ile tarcz tu wchodzi? Pewnie dwie tylko. 84 tysiące. Wszystko z oferty kupców ze sprzedaży przedmiotów 30 tysięcy. Czyli sprzedaż jest dobra. Sprzedaż pokrywa nam tak naprawdę robociznę. Dobra, następny dzień. Przy okazji zobaczymy, czy wpadnie jakaś oferta tańsza. O, nie mam nic. Nie mam nic. Muszę skończyć pracę najpierw. Tak więc dzięki za oglądanie odcinka. Dajcie mi znać, jak podoba Wam się Eurokołchoz. Do zobaczenia.